Cześć dziewczyny, tu Oliwia, witam Was z powrotem na moim kanale w kolejnym odcinku. Jakiś czas temu, słuchajcie, otrzymałam gigantyczną pakę niespodziankę od marki Deichmann i za momencik pokażę Wam, co się w niej znalazło. Pora otworzyć tą przepiękną przesyłkę, w środku oczywiście buty. Hasło gotowe na nowe zachęca nas do tego, byśmy biły swoje życiowe rekordy, dały się ponieść. Może złapały odrobinę dystansu, a może wykonały jakiś śmiały ruch. Mamy tutaj trzy pary, począwszy od sportowych, czaderskich, przez białe, płaskie, założę się, że ultra wygodne baleriny, po odważne buty na obcasie ze zwierzęcym motywem panterki. Marka Deichmann rzuca mi wyzwanie, dlatego dziewczyny, jeśli jesteście ciekawe, czy ja jestem gotowa na nowe, to zapraszam Was do obejrzenia dalszej części filmu.
To tyle jeśli chodzi o stylizację, mam nadzieję, że Wam się spodobały, ale to nie wszystko. Marka Deichmann rzuciła mi jeszcze jedno wyzwanie. O co chodzi, dowiecie się z kolejnego odcinka, dlatego zachęcam Was do wyczekiwania. A tymczasem subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco ze wszystkimi materiałami, no i przede wszystkim, żeby dostać powiadomienie o tym odcinku i zobaczyć, jak poradziłam sobie z kolejnym challenge'em. Wpadajcie też koniecznie na mój Instagram i mnie tam followujcie. Tymczasem dzięki za oglądanie i widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia.